Zadanie 18 z kursu z kinematyki jest to typ zadania ruch po okręgu. W tym zadaniu musimy przedstawić stosunek prędkości liniowej wskazówki minutowej do godzinowej. Ok, a więc na początku wypiszmy sobie wartości prędkości liniowej. Prędkość liniową liczymy z omega razy r, choć nawet można policzyć z 2pi t razy r. Ok. Nasza informacja jest taka, że wskazówka minutowa zegara jest 1,5 razy dłuższa od wskazówki godzinowej. Ok, dobrze. A więc wypiszmy sobie prędkość liniową wskazówki minutowej. Jest to oczywiście 2pi przez 60 razy 1,5 r. Tak zapiszmy. A v godzinowe to będzie oczywiście 2pi, oczywiście 720 razy r. Oczywiście r godzinowej, bo tutaj mniej więcej chodzi. Dobrze, robimy sobie stosunek tego i po obliczeniu konkretnych wartości wyjdzie nam odpowiedź 18. I to jest odpowiedź do tego szybkiego i prostego zadania.